Witajcie, dzisiaj sobie gramy w jakiś horror Close Your Eyes i ja sobie zagram samemu. No i zobaczymy, czy jest to faktycznie takie straszne, jak mi się wydaje. Nie wiem, o co w tym chodzi. F, na F jest jakieś oczko, nie wiem, co to oznacza. A, na F zamyka się oczy.
Yo, can you hear me? You've been trapped by a demon that will cause you to hallucinate. Every time you see something weird, just close your eyes and open it again.
O, wydaje się mega straszne. Już się cykam sobie.
The demon cannot attack in the morning, so do your best to survive until six A M
Do szóstej muszę przetrwać. Czyli, czyli zgaduję, że jak zobaczę tego demona, to mam zamknąć oczy, wnioskując po nazwie. Nie no, straszne to jest. Tego się otworzyć nie da. O, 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 ho, ho, ho. Ale się cykam. Uj, uważaj.
Za co? Przecież zamknąłem oczy. Dobra, nie. Dokończę to kiedy indziej, bo serio straszne to jest, a może sobie coś się zaspoileruję w tej grze, bo zamknąłem przecież oczy, jak zaczęło coś biec. Nie wiem, co się stało, więc sądzę, że taki krótki odcinek, ale no muszę się dowiedzieć, o co w tej grze chodzi, więc dzięki za obejrzenie, na razie.